I witamy w next parcie. Chyba przekroczyłem limit czasowy i nie będzie początku chyba. Skrócą mi odcinek. Foch.
Noby. Nob.
Rolnikos.
Każ. Echo.
Dobra, mam nadzieję, że... O, jeszcze więcej trawy, no to nie mam jeszcze nadziei.
Proszę, rolnikus, ciebie, abyś
Abym.
szedł do domku po drewno i cobblestone'a, dużo drewna. Ale to nie foremne. Ale dobra. Hop.
Co kurde, masz nieforemną głowę.
Hop.
<laughs>
Ale te gybki są fajne.
Topię się!
Znowu, człowieku, ty weź się naucz pływać.
Nie umiem.
Dobra, to tak. I weź szkło. Co? Szkło.
Kła.
Skło.
Kła.
A.
Prawa.
Lewa.
Trawa, nie prawa.
A.
<laughs>
<laughs>
Trawa. Zioło.
Sram, nie.
Nie mów, tak?
Sry woman. Sry my friends. Srycie.
Foch. Foch.
Ono, ono, rolnik ma focha, ono.
Jakaś tajemnicza siła nie chce mi wpuścić do domku, bo zamyka mi.
A wiesz, co to znaczy foch?
No chyba.
Nie.
Takie obrażenie się, no nie?
Tak.
Nie. Od kiedy?
Od wtedy jak były Szwedy. Łohohaha.
Ale ty jesteś śmieszny.
O, ale żeś go pocisnął.
Mistrz ciętej riposty.
Niszcz.
Mistrzu maklatury.
Mistrz maklatury. Ein, zwei, drei.
4, 5, 6.
Teraz którą to było stroną?
W tą.
Ty Niemcu, ty zły.
Paczka dostała z mapy.
Kaczka.
No, a jaka?
Kaczka.
To jest kaczka.
<laughs>
A wiesz, że nieładnie tak mówić, tak źle mówić o prezydencie?
No właśnie.
Znaczy nie prezydencie, tylko czekaj, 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 czekaj.
Ej, nie w tą stronę, rolnik.
A jak kradnę pochodnie z wyspy?
Premierze?
Rolnik, nie w tą stronę.
Nie, nie premierze, no nie wiem, nieważne.
Kaczyński. O tym zmarłym prezydencie.
Nie.
Nie, nie, o zmarłych się źle nie mówi, ja nie mówię o nim.
Rolnik, nie w tą stronę!
Jak nie?
No nie!
No w tą.
<laughs>
A mogę podpalić las?
No dobrze płynę, nobie.
Nie, no ale zrobiłeś takie kółko i idziemy spać.
Nie, o tak, tak płynąłem.
O fuck.
Tak płynąłem, tak płynąłem. Czekaj, muszę dopłynąć.
A ja z serwa nie wyjdę, weźcie mnie, nie klej, ja za chwilę będę w domku.
Wow. Aj kick ją.
Nie, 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 nie. Ja już jestem blisko.
Aha.
Nie! Mieczek wyplułem.
Przeżyję to czy nie? Teraz kurde adrenalina 3.
Gdzie jest miecz?
Adrenalina 8,5.
Coś mnie bije, grawitacja.
O kurde. Do.
Grawitacja mnie bije. Co ja jej takiego zrobiłem, że mnie bije? Ludzie, no co to ma być?
Grawitacja go kiełbasą bije.
Co?
No.
No.
A twój piesek jest głupi.
Chodź, pies.
To by było na tyle po twojej
Nie.
Cio?
inteligentnej rozmowie.
Słyszę gdzieś pajączka? Makratura, pamiętaj.
Wezmę go na klatę.
Tam jest dom.
Łoda.
Tam jest domek.
Tu jest ciemno.
A co ja mam powiedzieć, jak ja się czołgam przez wodę, pływam przez... Nie, dobra, pomyliło mi się.
Czołgasz się przez wodę, pływasz przez piasek.
Creeper.
Tak?
Creeper.
O.
Creeper.
Nie. <laughs>
Nie.
Tylko nie to.
On mnie zarazi, ten ogórek mnie zarazi bakterią coli.
Chciałem ci powiedzieć, że ty mi kazałeś przynieść szkło, ale szkła nie ma.
No nie. No to, no.
Chciałem ci powiedzieć, że parówczak kazał mi powiedzieć, że rolnik zrobił to.
Ej, a chciałbym wam powiedzieć, iż gdyż piecyki zapewne są tu też zbugowane.
Olo. Nie.
Trzeba piecyki pousuwać.
A ja...
Wiesz co, powiem ci tak, brzydki, brzydki jest ten nasz domek.
Wiem, chcę go zmienić. Już mam pomysł, tylko potrzebna jest nam ta dachówka.
Wiesz co zróbmy, wiesz co zróbmy, wiesz co zróbmy, wiesz co zróbmy?
Weź już nie kłam, weź już nie kłam.
Co?
Co ty na to, aby zrobić jakby taką budkę malutką? Napisać na tym toj toj.
<laughs>
<laughs>
Żeby jak to się otworzy, tam było takie zejście pod ziemię i takie duże tam będzie.
A wiesz, co ci powiem? Nie.
No
To ma z wierzchu wyglądać, a nie ze tam w środku.
oddasz mi moje łóżko? <laughs>
A no właśnie, czas spać, nie? A ja tu czas spać, a ja tu sobie przy tego się bawię.
Moje łóżko.
A gdzie monstersy są?
Zobacz, jak jestem silny, ja potrafię nawet żonglować łóżkiem.
A jest... Są monstersy, czy nie są monstersy?
A nie wiem, przecież to jest twój serwer. Są, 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 są.
Rolnik!
Są, są, są.
I kolejny im psuje i kradnie łóżko.
Jestem panem dachu.
Oddaj mnie to. O.
Idź się spać. No rolnik! No dobranoc.
Powiem tak, śpię na twoim łóżku i trochę śmierdzi.
<laughs>
No bo się tam położyłeś.
No dobra, ogr, ogr.
O.
Nie wiem, czy są włączone do końca monstersy.
Idziemy expić na okra.
Są, bo mnie atakowały.
Ogóras? Idziemy expić?
Tak.
W Lola?
<laughs> Tak.
Ale jo... Ej, patrz, patrz, patrz! Patrz, co tam leci, patrz, co tam leci.
Co? Gdzie?
Tam.
Gdzie?
Tam.
Gdzie ty jesteś?
Kartus zaraz ultima włączy.
<laughs> Nie.
O, patrz, ultim.
Jestem Brand.
Ej, <laughs> podpaliłeś świnię, Brandzie.
O kurde, o kurde!
Tam masz wodę!
Nie!
Jestem ultim, ja biję każdego.
O, ale się rozsypał, fuj.
Widzisz, on miał już poniżej mało HP.
Ta.
<laughs> Poniżej mało HP.
<laughs> Ej, no nie zbieraj jego śmieci.
No, słaby ma EQ. Itemki.
Ja, takie itemki słabe mieć, weź się schowaj.
No bo nie... Wiecie.
Weź człowieku na 5. levelu takie coś słabego.
Tu dawaj solo.
Weź tym Warwickiem idź do dżungli podekspić.
Słuchaj, nagrywamy z Minecraftem, mówimy o LoLu.
Gdzie? No to co?
Patrz, ja wyhodowałem Warwicka.
<laughs>
Patrz.
Czemu wy, wiesz, jak to wyglądało, jakby tak staliście obok siebie?
Dobra.
O, brown owca! O, monster pająk!
Monster Pie.
Idę po brązowy.
Dlaczego tu jest zapalniczka? A nie, zbugowało mi się.
Sam jesteś, ty jesteś jeden wielki bung.
Bran.
Jestem bungiem.
Ja, ty je bung.
Topię się!
Poczekajcie, ja chcę zobaczyć, ja chcę spalić tego pająka. Zostaw go, zostaw go, zostaw go, bo cię podpalę.
Ciekawe, co będzie z palącego się pająka. Jestem bardzo ciekaw. O, czarna owca, fuj.
Śmierdzi.
Ty, biała owca, od kiedy w tej grze są białe owce? Oj, biedny.
O, i on mnie nie atakuje, jaki duży płomień.
Jezu, płoń!
Ognisko! Ja mam kiełbaskę.
Płoń.
Burn, baby.
<laughs>
Uuu.
Aaaa!
No. <laughs>
Ojej. <laughs>
Dobra, chodźcie pod tego. Na naszą farmę, zobaczymy, jak tam nam grzyby urosły.
Idziemy farmić.
Parówczak. O, ogóras na naszej tej tam. Tamtej.
Gdzie?
Tam.
Solimy?
Zostaw go, zostaw go. Ale teraz cały czas kręć tą wysepkę i patrz na mnie. Rolnik, odsuń się od niego. Nie podchodź.
Czekaj, niech wejdę na górę może, co?
Powiedzcie mi, co tam robi farma kaktusa?
Kaktusa.
Znaczy, nie kaktusa, tylko trzciny.
Leży sobie, stoi.
O, i poczekaj, nakręć teraz go i mnie.
Kręcę go i cię chyba. Oj, nie skręciłem tego.
<laughs> Ojej. No.
Oj ty. Ale powiedzcie mi...
A co ty chciałeś przytulić?
No, ja przytuliłem go. Ale co tutaj robią? No przecież tutaj nigdy jej nie było.
Ja ją założyłem.
Kiedy?
Ostatnio. A patrz, grzyby w ogóle nie rosną.
W ogóle?
W ogóle.
Ale to jest za małe.
Wiem, bo mi brakło mi tych tam.
To jest niewymetryczne.
Co jest za małe? <laughs> No wiem, że to jest niewymetryczne. O kurde, światło mu dałem. Shit, motherfucker, fuck.
Daj kawałek.
No właśnie, oni mają światło.
Na świetle one od razu znikają, a jak jest tego, jak są półpłotki. Nie, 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 patrz, tu trzeba tak sfarmić. Jaka z ciebie noba. Tak wiesz, że nie będzie po rogach. Bo przez taki nie przejdzie słońce. I jeszcze tu.
Się lecz.
What are you doing?
Chat. Właśnie, wiesz co ja zrobię? Nic.
O, to fajne zajęcie.
No.
No ja.
Ale będzie to trzeba było zrobić takie duże i żeby tam się słońce nie dostawało, to będzie trzeba było to wszędzie ogrodzić szkłem.
Nie. Trzeba będzie później zrobić, ale weź.
Ała.
To tak.
Ała.
Ja mam ciut drewna. Jest tu craft box. Ja mam trochę drewna. Tak trochę. Trochę watę. Zrobię trochę paticków. Paticki.
Patitku.
Paticzki są. Jedne patyczki. Drugie patyczki. I robimy tu ogromną plantację grzybów. Nie halucynków.
Ja bym tam wolał co innego.
Ja ten zjadł batona.
Wow, przejęło coś nade mną kontrolę.
Mhm.
Będę musiał zadzwonić po księdza Natanka.
O nie, nie.
<laughs> Egzorcyzmy. Potraficie czytać z moczu? Przepraszam, z oczu?
Ja potrafię z moczu.
Mm.
Mama mnie uczyła.
O.
Mama mnie nie kocha.
Pozdrów mamę.
<laughs> Dobra, dzisiaj pozdrowię. Tak, słuchajcie koledzy i koleżanki. Koledzy znaczy się.
No nie, rolnik jest z nami, czyli też koleżanki.
No właśnie. Zbierzcie te całe płotki.
Jeszcze.
Arszu, jesteś pewien?
A czym się najszybciej zbiera?
Miecze?
Ręką.
No, ręką. Rentą.
No to nie zbieram.
Mieczem szybciej.
Rentą.
O. Idź do babci, zabierz rentę i zbieraj rentą.
Tylko trzciną nie zbieram.
Ej, już prawie 12 minutów.
Zbierz ją szybciej przed ryzykiem.
Rentę?
Tak.
Czy rękę?
No rękę.
Renytę.
A Rydzyk jest złodziejem.
A to taka wymiana.
A Rydzyk jest złodziejem rąków? Ariu, Ariu? Kto wziął tego grzybka halucynowanego?
Znikł.
Nie, <laughs> nic nie zrobił. Raz, dwa, trzy, cztery. To tak. Raz, dwa, trzy, cztery. I tak, tu jest 2, 3, 4, 5, 6.
A patrz co ja mam.
Przejście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Ui.
<laughs> Nobie, nie rób tego, jesteś nobem.
Co on robi? Pę.
Nie wiem.
No oddaj, oddaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Oddaj. No parówko. Parówczana parówko, oddaj please. Bo ci zaraz będę musiał coś zrobić.
Wii!
On zje parówkę z ketchupem.
O, gar parówkę z keczupem. Teraz tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Przerwa tu, o. No co za pały niemyte. No weź, ogarnij się, bo cię zaraz coś ci zrobię.
O właśnie.
Patrz, już mnie wyzywa, już mnie bije.
A kurde! What the fuck?
Po co tam jest ten... Co to jest?
Rolnikowa dziura.
Nie tykoj.
No nie tykoj, bo cię rolnik zabija. O, czerwony grzybek.
<laughs> Też zepsuł.
I czarny. Dobra, robię cięcie i widzimy się w kolejnym
<laughs>
O, jaki tak.
odcinku. No, w kolejnej części.
Rzucam fałszykę kamieniami.